Serdecznie witamy na Kiermaszu Świątecznym. Jest to dla naszej społeczności szczególny dzień, a dzisiaj też szczególna okazja, bo nastąpi inauguracja naszej sceny. Chciałbym przywitać serdecznie panią burmistrz Hannę Kułakowską-Michalak. Serdecznie witam no, dzisiaj gospodarzy tej całej imprezy, czyli Radę Rodziców, panią przewodniczącą, panią Marię Rojdę. Kilka lat temu powiedziałem, że marzy mi się, aby mała sala gimnastyczna miała szybką możliwość adaptacji do sali teatralnej. Dzięki Państwa głosom, którzy głosowaliście Państwo w budżecie obywatelskim na zadanie rozbudowa sceny szkolnej, to dzięki Państwu ta rozbudowa była możliwa. Dzięki wsparciu Rady Rodziców, za co serdecznie dziękuję, również została stworzona odpowiednia instalacja elektryczna, żeby to wszystko udźwignęła. Za chwilkę uroczyście otworzymy pierwszy raz kurtynę.
Oczywiście to jest dość wyjątkowa chwila. Bardzo się cieszę, że szkoła scenę ma. Podziwiam determinację pana dyrektora w dążeniu do tego celu, bo rzeczywiście o scenie, profesjonalnej scenie i o tym, żeby kółko teatralne, które w państwa szkole funkcjonuje tak prężnie i tak pięknie funkcjonuje, miało możliwość wystawiania sztuki i tego, co nauczyciele wspólnie z dziećmi przygotują no, w sposób prawie profesjonalny. To wyjątkowy rzeczywiście, rzeczywiście dzień. I bardzo, bardzo się cieszę. Jak Państwo widzicie, szkoła spełnia równe, różne funkcje, również teatralną. Od dzisiaj mocniej niż zwykle w tej szkole. No i nie mogę się doczekać tego przedstawienia i kolejnych. Gratuluję, panie dyrektorze.
Ja chciałam ze swojej strony zaprosić Państwa na część charytatywną, na nasz, nasze stoiska, szczególnie do naszej słodkiej kawiarenki. Przypominam, że całkowity dochód idzie na dofinansowania dla uczniów z naszej szkoły.
To ja bardzo proszę teraz, abyśmy przystąpili do otwarcia kurtyny. Robimy to po raz pierwszy i ostatni, więc nie mamy wprawy.
Śpijcie spokojnie, gwiazdki nad wami, a ja wytrwale czuwam nad trzodami. Będę śpiewał, będę nucił, czas do poranka piosenkami kłócił. Dołożę trochę drewna do ogniska, żeby braciom pastuchom zma- nie zmarzły nożyska.
Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, do narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z bydlątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi. Świat na to czekał wiele już lat i narodzenia dziś wita czas. Biegnij, pastuszku, jasną drogą, niebo płonie, a na niebie pierwszej gwiazdy blask. A na niebie pierwszej gwiazdy blask.
Z Bogiem pozostańcie i wy zdrowi pracujcie, a pastuszkom tej kolędy dzisiaj nie żałujcie. Dziękujemy za gościnę, gospodarzu panie, niech tu Jezus i Maryja w tym domu zostanie.
Z blaskiem pierwszej gwiazdki składamy życzenia, niech się spełnią wszystkim najskrytsze marzenia. Niechaj mały Jezus wśród nas zagości, by nam nigdy nie zabrakło prawdziwej miłości.
Co wy robicie? Przestańcie! Idźcie do domu!
Czy zechce pan wspomóc sierotę?
A niby dlaczego ja mam panienkę wspierać?
Wszak trwa zima, wieczory coraz mroźniejsze.
A czy ja wyglądam na instytucję dobroczynną?
Ale zaraz już święta. Ludzie stają się dla siebie serdeczniejsi.
Głupstwa! Nie zabieraj mi więcej czasu.
Mróz chyba już dawno zamienił serce tego człowieka w bezduszny kawałek lodu.
Co? Jakie święta? Jakie życzenia? Do diabła z tymi telefonami. Dajcie mi wreszcie wszyscy święty spokój!
Hej, ludzie, idą święta, niech ci otwierają serca, zacznie się od nowa liczyć czas. Zasypia dzień i cicho jest. Pierwsza gwiazdka wzeszła już. Puste place i ulice białym płaszczem są okryte. Szyby Ozdabia mróz, szyby ozdabia mróz.
Co za bzdura! Ani myślę w to uwierzyć. Co to ma znaczyć? Czego chcesz ode mnie?
Bardzo wiele.
Kim jesteś?
Spytaj mnie raczej, kim byłem.
Kimże więc byłeś?
Za życia byłem twoim wspólnikiem, Jakubem Dusigroszem. Nie wierzysz we mnie?
Ani trochę. Wyobraźnia płata mi jakieś figle. Litości straszliwo zjawo! Czego ode mnie chcesz?
Człowieku o małym sercu, wierzysz we mnie czy nie?
No wierzę, wierzę. Nie mam innego wyjścia. Spętany jesteś łańcuchem. Powiedz mi, dlaczego?
Muszę wlec za sobą łańcuch, który sam ukułem za życia. Sam się nim opasałem przez swe złe uczynki. Twój łańcuch jest już podobny do mego.
Jak to?
Ani się obejrzysz, a będziesz pokutował, jak ja. Cały czas jestem w podróży, ani chwili odpoczynku.
Jakubie, musisz mi to wszystko wyjaśnić.
Inni ci wyjaśnią.
Kim jesteś?
Jestem duchem dawnych świąt Bożego Narodzenia, twoich świąt.
A co ci tu sprowadza?
Twoje dobro. Przybyłem, aby cię nawrócić ze złej drogi.
Moja szkoła.
Tu wcale nie można się skupić.
Co tam masz? Pokaż to!
Oddaj to!
Nie ma mowy, sam sobie weź!
Oddaj!
Mógłbyś się czasem podzielić.
Ale, ale to jest od mojej siostry. No oddaj!
No dobra, masz. W ogóle nie umiesz się bawić.
Ej, zostawcie mnie wreszcie samego!
Zmieniłeś się, co innego zajęło moje miejsce w twoim sercu. Myślisz teraz tylko o swojej pracy, wyrzekłeś się swoich ambicji. Zawładnęła tobą jedna namiętność, żądza zysku, pieniądze, tylko pieniądze, to one przesłoniły ci życie.
Witam, przyjacielu. Musimy się poznać. Jestem duchem tegorocznych świąt Bożego Narodzenia.
O mamo, tata idzie, prowadzi Tomka.
A jak się sprawował nasz maleńki Tomek?
Wzorowo, kochany chłopiec. Tyle czasu przebywał w samotności, zrobił się z niego wielki marzyciel.
Czy ty jesteś duchem przyszłych świąt Bożego Narodzenia? Czy ty pokażesz mi moją przyszłość? Czy możesz się do mnie odezwać? To los samego siebie widziałem. Nie, duchu, nie, ja nie chcę, zmienię się, daj mi szansę. Pokazałeś mi te obrazy, czy da się je zmienić? Ja już nie jestem tym człowiekiem, którym byłem przed spotkaniem z tobą. Nie jestem i nie będę przenigdy. Duchu, zlituj się nade mną, ratuj mnie. Powiedz, że jak zmienię swe życie, to zmienią się te obrazy. Ja żyję, jest Wigilia! Mania, Mania!
Biegnij no, kobieto, do tego sklepu za rogiem po indyka i zanieś go memu pracownikowi Robertowi. Sobie też kup coś na święta. Ja przepraszam za moje wczorajsze zachowanie. Chciałbym podarować...
Ależ proszę pana, to ogromna suma.
Proszę część przeznaczyć na operację małego Tima. Wesołych świąt!
Wesołych świąt, panie Scrooge!
Gdy pada śnieg i dzieci śmiech, marzymy o miłości. Łudzimy się, że to nie my, jesteśmy już dorośli. Gdy pada śnieg i dzieci śmiech, marzymy o miłości. Gdy pada mgła i zawsze chcesz wzajemności.